Siemaneczko, w końcu na warsztacie. Także mamy coś do rozbierania, ale nie tylko, bo kupiłem taką fajną jakąś podstawkę, jakieś coś na owoce czy coś. Tego raczej to raczej może sprzedam, albo będę posługiwał się tym do ważenia. To jeszcze zobaczymy. Druga rzecz to radyjko starsze firmy Nordmende jakieś Dixland. Nie wiem, to chyba nie polskie. O, w ten sposób. Ta antenka. Nie wiem, czy działa, nie sprawdzałem, ale wydaje się, jakby mogło działać. Ono jest na baterię, niestety nie mam baterii. No zobaczymy. Tu jest lekko uszkodzone. Ja to sprawdzę, czy to działa i spróbuję to wystawić na, na sprzedaż. A, tu jest gniazdo na dwieście dwadzieścia, to można podłączyć. Hmm. Będę musiał poszukać takiego kabla i wtedy sprawdzę, czy to działa. Może uda mi się to sprzedać. To tak, za te dwie rzeczy na jednym skupie złomu zapłaciłem dyszkę. No ale to nie wszystko. Teraz tak, coś takiego. Nie wiem, co to jest, jakieś płytki, no ale tu jest aluminium, odlew będzie. Drugie podobne, trochę większe, zabudowane. Zobaczymy. Tu jakiś stycznik. Tutaj ładne groszki widać. Taki rozebrany był. Tu jakieś ustrojstwo duże. Nie wiem, co to jest. Tu jest jakiś, jakaś tabliczka. O, nawet ślimak przyszedł. No, trzeba będzie go wyrzucić. Są jakieś podłączenia, jakieś coś. Nie wiem, czy to nie jest jakiś zasilacz. Może tak być, ale nie wiem. Jakby ktoś wiedział, dajcie znać. Ale to pójdzie do rozebrania. No jeszcze mokre. No i co? Cała torba jeszcze pełna zakupów.
To trochę odłożę. A i załatwiłem sobie jeszcze więcej światła, żebyście nie słyszeli takiego buczenia z tych świateł głównych. Dobra, co jest w tej torbie? Płytka z transformatorem i z kablem. Nie wiem od czego to. Tu jakieś trybiki są. Co to jest? Zepsute już. To może być z jakiegoś radia chyba. Tutaj pokrętło. Tak, myślę, że to będzie radio. Dobra. Jedna rzecz. Co następne? Następny cyfrowy Polsat. No to będzie płytka. O, tu jakaś karta jeszcze jest, widzę, w środku. No, nie chcę wyjść. Dalej. Tu jakieś chyba radio samochodowe z wyświetlaczem. Radia samochodowego jeszcze nie rozbierałem, nie wiem co jest w środku. Tutaj taka płytka. Nie wiem, biała, zielona, nie wiem jak to będziemy liczyć. No ale gotowa jest. Ta chyba sobie odwalę stąd i będzie git. Tu następny jakiś D V B T. To jest do telewizji naziemnej odbiornik. Tak. O. Takie cudo. Transformator jakiś czy coś. Magnetron. O, magnetron. Dobra. Dalej. O, takie duże coś. Tutaj kable poobcinane. No ale powiem wam, wygląda zacnie. Przełącznik działa. Tu szybka trochę lata. Tu jakiś bezpiecznik chyba jest. Tu był drugi. Tu przełącznik, jak w samolocie jakimś. A co to jest? Nie ma żadnej tabliczki, ale w środku coś lata, także to raczej się do niczego nie nada. Nie ma żadnej tabliczki, żadnego, no nic nie ma tutaj. Ale to wygląda jak mosiądz pobielany, znaczy jak mosiądz żółty, zobaczymy. Tak, kość RAM.
Tu jest kabel, naj-, najlepsze moje znalezisko. I madełko, fajne, małe. Będzie używane. Nie jest, nie jest kompletne, to są części do niego, brakuje tutaj jakby takiego, żeby przykręcić. Ale ja sobie poradzę, już mam pewien pomysł, jak sobie go zamontować gdzieś tu przy tej nodze. Albo tu, no zobaczymy jeszcze. No i tyle w tych zakupach. Ja wam to wszystko zważę, bo już nie pamiętam, ile za to dałem, ale to, bo to na trzech różnych złomowiskach kupiłem. Zważę wam to wszystko i będę rozbierał. No to widzimy się na ważeniu. No i tak, ważymy, wszystko mamy w jednej torbie. Jest zero, widać, widać zero. I podnosimy siedemnaście, no dziewięćdziesiąt. O, siedemnaście kilo dziewięćdziesiąt za te rzeczy. Czyli przybliżmy osiemnaście kilo po dwa złote, trzydzieści sześć złotych myślę, że to zapłaciłem. No i tak jak mówiłem wcześniej, za to radio i za to dyszkę. Czyli czterdzieści osiem złotych mnie wyniosły te zakupy. Nie, czterdzieści sześć złotych, sorry. Yy, dobra, biorę się za rozbiórkę i jak w jakichś etapach będę się odzywał do Was po prostu. Także widzimy się, jak coś rozkręcę. No i dobra, jestem tak trochę prawie w połowie. I tak to wygląda. Tutaj jeszcze do rozebrania takie ładne ceweczki z grubą miedziuszką. Tutaj jakiś transformatorek. Tutaj fajne są te dziadostwa, nie pamiętam jak to się nazywa, ale tu podobno jest sreberko w środku. Zobaczę, mam dziesięć sztuk tego, jak dobrze pamiętam. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście sztuk. Czekaj, zaraz, jeszcze raz. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście sztuk. To nie wiem, czy jedna mi zginęła gdzieś? Może nie. Tyle płytek zielonych, tyle kabelków, miedź pobielania, pobielana, aluminium odlew, aluminium. Tutaj dużo takich pierdółek. Tu chyba pozłacane piny są.
No i tu są takie gniazda też pozłacane. To zbieram, a to, to nie wiem, to chyba na złom pójdzie, bo nie znam się. Tyle złomu na razie. No i tyle jeszcze do rozebrania. I madełko przydało się już, chociaż jeszcze nie jest przykręcone, ale już mi pomogło trochę. Także jest dobrze. Jutro je przykręcę. I tyle. W tym filmie to będzie tyle, a jutro reszta i podsumowanie. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Hej.